Dobra. Ponoć nowy Titan Quest jest. Będzie. Tu mamy announcement trailer, to sobie zaraz odpalimy. Tak wiem, mam dużo tych, muszę to odsłuchać, dlatego to muszę, musiałem zatrzymać. To jest P S pięć. Potem sobie no, nowe informacje weźmiemy. Najpierw sobie zobaczymy trailer. Titan Quest dwa.
Tell a tale of mortals.
Bound by fate's golden strands.
Tell of their laughter, their struggles, their glory.
Tell of warlike Sparta.
Fate destined them for godlike greatness.
But the gods had other plans,
Ciekawe, kiedy będzie wychodzić. To jest...
Their ambition angered the goddess.
And winged retribution showed them no mercy.
staining their strands with darkness.
But don't cut it short.
Tell us the whole story.
Kiedy trailer?
Tell us about hope.
Whitelist now.
Ciekawe.
Każde zdjęcie, każda wideorozmowa. Na każdą kieszeń. Nowy Tifon dwa i Tifon dwa Pro oraz T-Tablet w supercenie. Kup go z nielimitowanym internetem z mocą pięć G.
Odświeżę.
Witajcie totalnie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z kolejnej dawki informacji o Titan Quest dwa.
Tytani Polska.
Moi drodzy, właśnie wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej dostaliśmy informacje nowe o Titan Quest dwa, ponieważ twórcy zapowiadali, że co miesiąc będziemy mieli nowe leaki, nowe informacje o zbliżającym się tytule. Także uwaga, dostaliśmy nowe materiały, są bardzo ciekawe i naprawdę napawają mnie optymizmem i są szczerze po prostu dobre i pozytywne.
O, zobaczymy.
Także właśnie ostatnio dostaliśmy informacje na temat świata w Titan Quest dwa. Więc bez przedłużania, pierwsza część materiału będzie taką analizą tego, tych informacji, a w drugiej części materiału sama analiza grafik i screenów.
O, zobaczymy, co to będzie.
Także jest dużo, jest fajnie, jest bardzo dobrze, zaczynajmy. Także od samego początku, jeśli chodzi o to, co twórcy na, napisali w tym poście na Steamie, przede wszystkim świat Titan Questa dwa ma nawiązywać i ma oddawać szacunek do Titan Questa jeden i faktycznie jest to klucz do sukcesu, ponieważ nie ukrywajmy, sukcesem Titan Questa jeden było to, że był Titan Questem jeden.
Do jedynki. O.
Sukcesem Titan Questa dwa będzie to, że będzie nawiązywać do jedynki, która jest po prostu dzisiaj kultowa i też legendarna.
Uuu. No ładnie to wygląda.
Nie odchodzą od tego, będzie to po prostu zamysł godny sequel, który oddaje szacunek dla oryginalnej treści. I o to chodzi i to jest dobra wiadomość, bardzo dobra. Nawiązując do szacunku i oryginału, będzie ponownie przedstawiony motyw wędrówki Herosa przez cały świat mityczny. W tym przypadku przede wszystkim chodzi o Grecję w tym materiale. Twórcy nie mówili nic kompletnie o innych aktach, kompletnie odcinają się, o, ukrywają specjalnie po prostu pozostałe akty w Titan Questie i się skupiają tylko na Grecji w tym, ale dobrze, okej, okay, skupiajmy się na Grecji w tym momencie również.
A, Grecja będzie pierwszym aktem, tak? Czy jak?
Kolejnym aspektem Titan Questa dwa będzie fakt, że będzie to świat, który łączy ze sobą elementy prawdziwe i elementy fantastyczne. Nie ukrywajmy, świat będzie ten łączył krainy boskie, gdzie będą mieli wpływ bogowie, gdzie będą mieli wpływ ludzie, potwory, istoty magiczne, także będzie to świat fantastyczny i to wcale nie psuje kanonu Titan Questa. W dodatku Atlantis do Titan Quest jeden mieliśmy na przykład ogród Hesperus, który był totalną lokacją fantastyczną, fikcyjną, nierealną, Ale wpasowało się świetnie w te klimaty, moim zdaniem, też zdaniem większości graczy.
Jest, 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 jest Z jedynki.
Dodawały więcej po prostu egzotyczności do świata, ale nie psuło się z e, oryginalnym wizerunkiem gry i również dwójca faktycznie po prostu twórcy będą dawać duży nacisk na e, takie struktury, na takie lokacje, aby odczuć fantastyczność i boskość tego świata. Dostaliśmy potwierdzenie dwóch lokacji, co jest mega ciekawe. Przy okazji, tak dosłownie jakby twórcy przypadkiem nam to powiedzieli.
O, zobaczymy. Mm.
Chodzi o Spartę, co jest bardzo oczywiste w tym przypadku, ale również Mesenia, dokładnie wybrzeże Mesenii i jest, są to wybrzeża w południowo-zachodniej Grecji.
No klasyk. O, Mesania.
Bardzo ciekawie. Nie przypominam sobie tych lokacji w Titan Questie jeden. Bardzo mi się to podoba. Także dostaliśmy dosłownie potwierdzenie tego, gdzie będziemy w Titan Questie dwa. Dalej, bardzo ważna rzecz. Titan Quest dwa, a raczej jego świat, będzie i jest robiony ręcznie.
O.
Totalnie bez e, proceduralnego tworzenia. Coś niesamowicie ważnego, dzięki czemu ta gra będzie miała klimat i duszę i ducha jedynki, ponieważ jedynka jest tworzona, była tworzona ręcznie, przepięknie, była właśnie tworzona, nie będzie generalnie tworzona, nie będzie po prostu już nudna, szara, powtarzalna. Wszystko będzie robione ręcznie.
Zobaczymy.
To jest tak ważny element, to jest według mnie jeden z najważniejszych informacji tego materiału i miejmy nadzieję, że z
O, ładnie to wygląda. Fajnie wyglądają tutaj te... To. Między innymi. Taki typowo y, y, Icewind Dale'owy klimat tutaj jest. Jakiego ten, ale to nie, nie, nie jest oczywiście y, ten, ale bardzo ładnie to wygląda tutaj, takie grafiki, ładnie. Podoba mi się.
racji, że cała lokacja będą tworzony świat ręcznie, to podziemie tak samo będą tworzone ręcznie, bo to byłby dosłownie cios w plecy dla graczy. Oprócz tego twórcy również dużo nam zaznaczyli na temat lokacji pobocznych.
Czekamy na gameplay.
Przede wszystkim lokacje poboczne mają być niewidoczne dla graczy, na mapie nie mają być żadnych znajdziek.
Cyp.
Oprócz tego one mają nas nagradzać eksploracją. Tutaj jest sugestia głównego szlaku bohatera i lokacji pobocznych, do których właśnie
Nie wiem, czy będzie cyp. Wygląda reklama.
Te fałszywe reklamy potrafią doprowadzić do szału, co? Gra wygląda tak fajnie na filmikach, ale po pobraniu
możemy zaglądać i te lokacje poboczne będą nagradzać nas przede wszystkim pięknymi, ręcznie robionymi widokami, ale prawdopodobnie też może lootem e, czy nowymi wrogami, bossami. Także tutaj jest sugestia głównej ścieżki, głównego szlaku, czyli bez backtrackingu mam rozumieć, co jest bardzo ważnym elementem, i elementami lokacji pobocznych.
O.
Czy to będzie świat półotwarty, czy bardziej otwarty, Nie wiem, natomiast mamy po prostu ręcznie robiony świat z głównym szlakiem, główną ścieżką i lokacjami pobocznymi, do których tylko my chętnie możemy wejść, ale nie musimy.
Aby to, to nie było Diablo. Podobny ten Diablo cztery vibe.
Jest to według mnie najbardziej e, uczciwy, najbardziej fair układ. Zobaczymy, jak to dosłownie wypadnie w samym świecie, ponieważ jeśli chodzi o świat otwarty, tutaj nie mamy totalnie żadnych e, właśnie e, słów na ten temat, a to są po prostu moje osobiste opostrzeżenia, jeśli chodzi o to, czy ten otwarty świat wypali pod względem na przykład skalowania czy gameplayu. Natomiast
Chciałbym, żeby to było bardzo właśnie singleplayerowe. Dużo mamy właśnie tego typu y, multiplayerowych y, hack and slashy, to tutaj właśnie wolałbym, żeby mieć ten, ten duch tego single playera.
nie mamy tu nic kompletnie o tym, oprócz e, lokacji pobocznych, nieobowiązkowych, które mają nas nagradzać, ale to jest dobre i tak to, co wiemy w tym momencie. Więc gra raczej nie będzie nas zmuszała do lokacji pobocznych, gra nie będzie nas raczej zmuszała do eksploracji wszystkiego, jak popadnie, a nawet nie będzie zmuszała do backtrackingu, jak to bywa w światach otwartych. Mam taką nadzieję, że będziemy cały czas się posługiwać tym głównym szlakiem. A więc pora na drugi etap tego odcinka, czyli analiza artów i screen, które otrzymaliśmy ostatnio. I na samym początku mamy arty, które przedstawiają przepiękną lokację w teorii otwartą, ale pamiętajcie, art jedynie ma pokazać, jak gra może wyglądać, to nie jest potwierdzona lokacja, totalnie nie.
Ładny art.
Natomiast w tym momencie widzimy po prostu duże lokacje, które są zalane.
No.
Mogła to być jakaś klęska żywiołowa spowodowana też inwazją potworów, co bardzo możliwe jest, właśnie przez te zalane gospodarstwa. Lokacja generalnie jest otwarta, ale no tak dużych otwartych lokacji nie będzie w Titan Quest dwa raczej. Więc e, to jest po prostu sugestia e, tego klimatu. I jeśli chodzi o klimat, to jest rzecz bardzo ważna.
No.
Oczywiście mam tu również świątynię, tam jakiś posąg, e, ale sam fakt terenu zalanego może tutaj nam pokazywać jakąś klęskę żywiołową. E, ciekawe to jest na pewno. No i też oczywiście motyw zwierząt, które uciekają przed e, potworami, przed spustoszeniem, które czeka świat ludzi. Dalej, tutaj robi się znacznie bardziej ciekawie.
Ładnie.
Przede wszystkim art jest wykonany prześlicznie, jest, ma znacznie więcej detali niż poprzedni.
No.
E, tutaj widzimy ogromną, niesamowicie wyglądającą e,
Bym sobie nawet tego arta wziął na tapetę. Na kompa, bo bardzo ładnie to wygląda.
e, świątynię, a raczej wejście do świątyni, która tutaj ma e, kolumny w stylu jońskim. A więc jest to Grecja najprawdopodobniej, bo wszystko raczej nam symbolizuje Grecję, chociaż w teorii tutaj jest klimat suchy, ale również w Grecji takie klimaty suche, ciepłe występują.
Oprócz tego mamy również naszego bohatera prawdopodobnie. Tutaj jest purpura, która może wskazywać na fenickie kunszty, fenickie zbroje. Fajnie.
O.
Fenicja również mogłaby mieć jakieś znaczenie w dwójce, bo w jedynce Fenicja wystąpiła, ale sam fakt monstrualnego wejścia. Twórcy starają się nam przekazać, że te świątynie, mityczne lokacje będą miały taki, wiecie, naprawdę mocny nacisk na skalę, na rozmiar,
Może to wstawię na, na YouTube, zobaczymy te o, o, oglądanie tych, tych e, informacji na, na Titan Questie dwójce. To no, nawet e, zatrzymam streama tego i sobie e, pobiorę ten zapis i to wstawię, bo to fajne będzie. Zapomniałem zacząć na nagrywanie i tak dalej.
przez co będziemy czuli, że faktycznie jest to świat, który łączy się z mitologią w mocnym tego słowa znaczeniu, także dlatego ta świątynia jest taka monstrualna i też nie ukrywajmy, fajnie zobaczyć właśnie to, jak ten świat mógł kiedyś wyglądać, bo jednak to działo się tysiąc lat temu, więc te świątynie mogły w teorii tak być ogromne i te posągi.
No to sobie tak to zrobię. Może sobie przejdziemy Titan Questa. Gdzie się mam Titan Questa?
Super.
Muszę poszukać na płytce.
E, też motyw konia, wierzchowca, nie ukrywajmy, w Titan Quest dwa będziemy mieli wierzchowca, także to się tutaj pojawia i jeśli chodzi o screen, to jest znacznie bardziej prawdopodobne, żeby coś takiego się pojawiło, a nawet bardzo bym chciał, żeby taki widok, e, taka lokacja się pojawiła w grze.
O, na, na, nawet mam na Steamie. Potem zobaczymy.
Art numer trzy, totalnie zmieniamy klimaty, w ogóle to mi się bardzo kojarzy właśnie tak fantastycznie, z jakąś opowieścią Tolkiena, <laughs> nawet bym powiedział, rzeczka, e, że tak powiem, e, tutaj jakiś zaprzęg.
Mościk.
Totalnie sytuacja ambientowa, e, jakaś sytuacyjna, raczej takich rzeczy nie będzie jak gościu, który będzie sobie jeździć w ogóle z osiołkiem e, po tym moście, więc to jest lokacja sytuacyjna, sytuacja po prostu takich rzeczy raczej nie będzie, choć oczywiście, że mogą się zdarzyć takie lokacje, które też będą miały taki bardzo przyjemny mood, nastrój, bo nie ukrywając, Titan Quest jeden ma wiele pięknych, przyjemnych lokacji i to również właśnie oddaje klimat i aurę tego świata starożytnego, antycznego i tutaj również takie lokacje pokojowe, przyjazne zdarzą się w tej grze.
Będzie pewnie stał. To sobie o, o, z, z, zagramy przed dwójką.
Ale oczywiście pora na screeny, które nas ciekawią najbardziej, które autentycznie oddadzą to, jak gra będzie wyglądała.
Gameplayowy.
Mamy dwa screeny. Pierwszy wygląda w ten sposób i to przypomina coś, co mieliśmy już w poprzednich pierwszych screenach Titan Questa. Jest to prawdopodobnie ta pierwsza prologowa lokacja, o której właśnie nawiązywałem w tamtym materiale. E, tam mieliśmy e, widok na wrogów, którzy tam występują, byli to bandyci. No i w tym przypadku mamy już stricte nacisk na tą lokację bez wglądu e, wrogów, bez bohatera, bez skrzyni. I tak lokacja się powtarza, jest to to samo, co było w, e, wcześniej w materiałach, ale mamy nacisk na to, że świat jest tworzony ręcznie, co mamy teraz potwierdzone.
Wygląda to naprawdę bardzo ładnie i ciekawe jest to, że podróżując w teorii, jeśli kamera będzie zawieszona w tym miejscu jak jest, to widzimy naprawdę bardzo dużo detali w tle. I mamy bezkres oceanu, morza, co jest przepiękne, niesamowite.
No ładnie.
Jestem ciekaw, czy kamera będzie tak samo ułożona w samej grze. Wydaje mi się, że nie, że jest to jednak inna perspektywa specjalnie dla nas, e, którzy te grafiki oglądają przedpremierowo. Raczej kamera będzie zawieszona troszeczkę pod innym kątem, natomiast wygląda to bardzo ładnie, ale mnie, mnie osobiście ciekawi to, co się dzieje w tle, czyli platformy zawieszone z drabiną. W grze mieliśmy, w, mieliśmy informację o grze, że będą to lokacje e, pionowe, które będą, które będziemy przechodzić po prostu w pionie. I faktycznie tutaj mamy kładkę z drewna, jedną drabinę i drugą drabinę. I tu po prostu jakąś platformę. Ciekawie, a tutaj również po prostu mamy przestrzeń e, pustą, więc może nasza postać po prostu przeskoczy, jak w takim Lost Arku prze, e, nad tą, prze, e, nad tą dziurą. Ciekawe. Ja bardzo bym chciał właśnie takie pokonywanie lokacji, to jest totalnie e, nietypowe jak na Titan Questa, żeby właśnie w taki sposób przechodzić lokacje.
Jak w pole.
Fajne to jest i to według mnie to jest najciekawsza rzecz tego screena, bo reszta jest taka bardzo ładna oczywiście, ale nie ma takiej nowości jak to, co się dzieje w głębi. Także bardzo ładne i potwierdzenie tego, co było wcześniej. W tym miejscu najpewniej będą bandyci, jeśli chodzi o bestiariusz. Tak przypuszczam oczywiście. Kolejna grafika, która rodem jest wyciągnięta z Titan Questa jeden. I tutaj wracamy do tego, co powiedziałem na początku, czyli tworzenie Titan Questa dwa będzie tworzone na tradycji i na szacunku jedynki. I tutaj czuję się, jakbyśmy oglądali dosłownie Titan Questa jeden, ale wykokszonego, które wygląda prześlicznie i to jest cudowne. To mi się podoba z tego wszystkiego, że tutaj czuć, że jest to Titan Quest dalej, okej? E, dosłownie jakbyśmy widzieli lokację za Helos czy za Megarą. Przepiękne, ogromnie mi się to podoba. Ale co mi się podoba również, niesamowita ilość detali. Po prostu spójrzcie nawet na ten po prostu rozwalony arbuz czy melon.
No ładnie.
Wow! To jest niesamowite. E, jakieś zbroje leżą na stoliku po prostu, jakieś dzbany leżą. To się powtarzało, ale tutaj mamy to w naprawdę ogromnej ilości elementy błotka, światło, które się odbija od tego błotka, że tak powiem, kroki. E, wygląda to prześlicznie. Oczywiście bez rogów w tym momencie, natomiast tutaj byśmy raczej mogli się spodziewać albo, że jest to jakiś obóz e, z N P C-tami, z racji, że tutaj mamy stoiska, bądź może jest to obóz opuszczony, gdzie właśnie wdarły się potwory z racji tutaj rozwalonego arbuza, ewentualnie.
No.
A jeszcze motyw tarczy z logiem Sparty, że tak powiem.
Hm.
No, wygląda to prześlicznie. Tutaj w ogóle mamy tarczę też, ciekawie, może będą to cele interaktywne.
Może to jest gdzieś na y, spartańskich tych.
Jest to świetne. Też mamy kuski w, w oddali, super, świnki również, motyle, come on, ten świat żyje i widać, że to będzie otwartość, jeśli chodzi o przejście w tą stronę, w tą stronę, bądź również w tą stronę, że tak powiem.
Ciekawie, tam mamy również jakieś zejście niżej, tam również mamy drabinę, może to będzie mo-, interaktywna drabina. Ciekawe jest to, że dowodem na to, że świat jest, e, tworzony ręcznie, jest błąd, niedopatrzenie, <laughs> to jest dosyć ciekawe, ponieważ drzewo po tej stronie, po lewej stronie prześwituje przez, e, domek. <laughs> Czyli twórcy po prostu przypadkiem za blisko postawili to drzewo przy domku, ale to jest dobry znak, że to stworzone ręcznie, okej? E, niedopatrzenie nie jest to jakiś mega duży, e, błąd, może to poprawią, byłoby fajnie, ale to pokazuje, że ten świat jest stworzony ręcznie, okej? <laughs> Taki szczegół, który naprawdę cieszy paradoksalnie. Ale po prostu też mam osobiście bardzo dobre odczucia względem tego, co otrzymaliśmy. Także co, moi drodzy, dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie o tym, a my widzimy się w kolejnych nowościach o Titan Quest dwa.
No to koniec. To coś jeszcze jest w Titan Questa?
Trzymajcie się.
Może jakiś gameplay będzie? Chyba nie ma gameplaya żadnego. Chyba nie ma gameplaya żadnego. A zobaczymy, czy mamy Titan Questa dwójkę. E, jedynkę, przepraszam. Na tym. Nie, nie mam tutaj Titan Questa jedynki. Ciekawe, ile kosztuje. pięćdziesiąt złotych. Nie mam tyle na, na, na Steamie. Ale już widać. Grafiki ładne tutaj są. Z napisami. No, zrobimy teraz tak.